Okazuje się, że mediacje są na tyle dobrym narzędziem, że wiele z tych pomysłów na rozwód nie dochodzi ostatecznie do skutku. To znaczy jakby prowadzenie mediacji powoduje, że małżonkowie muszą, tutaj użyję jakby celowo tego słowa, skomunikować się w różnych obszarach, tak? Chociażby dotyczących opieki nad dziećmi. Jakby oni to ustalają, ustalają też sprawy dotyczące swojego majątku, ewentualnego podziału i tak dalej. I doświadczenie moje pokazuje, że wiele osób albo nie wstrzymuje, że tak powiem, materiały, czy dokumenty, żeby do sądu zanieść ostatecznie jakby z decyzją rozwodową, albo mam też takie doświadczenia, że decyzja została ostatecznie podjęta o rozwodzie, dokumenty zostały złożone, rozwód został zasądzony i po 3 latach państwo znowuż są razem.